Pięć książek, które zmieniły moje życie. Dzisiaj rano doznałam bardzo głębokiego uczucia wdzięczności do książek, że zachciałam się tym podzielić. Więc w dzisiejszym odcinku pięć książek, które zmieniły moje życie. A mówiąc dokładniej, zrypały mój mózg. <laughs> Spowodowało, że płakałam, wzruszałam się i dosłownie czułam, że coś w moim mózgu się przestawia na jakieś inne tory. Coś sobie uświadamiam, coś ym, przepracowuję, przechodzę za rączkę razem z autorem przez jakieś takie furtki. I pomyślałam, może tak nietradycyjnie dla tego typu wideo zacząć e, chronologicznie od dzieciństwa. W moim dzieciństwie taką książką, która po prostu zrobiła na mnie ogromne wrażenie i którą usłyszałam w przedszkolu, to jest nieliczne dobre wspomnienie z przedszkola, ale jak ją usłyszałam, to po prostu byłam bardzo wdzięczna i tej pani, i to przedszkole nagle na tą krótką chwilę zabłysnęło różowymi barwami i zrobiło się w nim chociaż coś fajnego. I ta bajka to była Calineczka. Zabiegając do przodu, powiem Wam, gdy przeanalizowałam te wszystkie książki, które na mnie wpłynęły, które są dla mnie drogie, oczywiście znalazłam pewną spójną cechę, o czym one są, kto je napisał i to też takie było przed chwilą dla mnie samej, przygotowując ten film, taki wow, taki moment oświecenia, aha. No więc zaczynamy od Calineczki. Co my widzimy w Calineczce? To jest dziewczyna, która bardzo długo podróżuje, przechodzi przez różne miejsca, próbując odnaleźć swoich, swoich ludzi, tak? Ona rodzi się też w taki dziwny sposób u kobiety, która nie może mieć dzieci, z jakiegoś tam kwiatka i zaraz tuż po tej krótkiej chwili dzieciństwa gdzieś wyrusza. Trafia do żaby, tak? Która chce tam ją ożenić z tym swoim synem, żabem. Trafia gdzieś tam do kreta, pod ziemię, mieszka z myszą i to też nie jest coś, co ona by chciała. I potem pomaga jej jaskółka, tak, i ona leci gdzieś daleko i tam dopiero trafia do tej krainy elfów, krainy takich samych malutkich ludzików jak ona i na swoje urodziny, no jedyne czego ona nie ma, to skrzydeł, bo oni wszyscy latają, tak? Zakochuje się w niej książę tej właśnie krainy baśniowej i daje jej w prezencie, czy ślubnym, czy tam urodzinowym, już nie pamiętam, te skrzydełka.
I ona już staje się wreszcie częścią jakiegoś społeczeństwa, gdzieś może wreszcie przynależeć. Ja czuję dokładnie to samo, co chwilę zrywają się z miejsca. I jeżeli spojrzymy teraz, kto napisał tą historię, Hans Christian Andersen, on ma większość swojej twórczości, tak, to jest duński pisarz. On jeszcze i grał w teatrze i próbował śpiewać. Pochodzi z bardzo, urodził się w najbiedniejszej dzielnicy, ojciec jego zmarł, a matka była niepisemna, była praczką, ostatecznie alkoholiczką, więc takiej dosyć dramatycznej rodziny. I potem on też całe życie podróżował. Podróżował i był taki skomplikowany też w środku, też nie mógł odnaleźć swojego miejsca ani zawodu, ale przez to, że przetoczył przez taki, zwiedził całą Europę, miał, znał mnóstwo osób takich znanych, nawet króla znał, tak, który, który docenił jego talent. No, nie można na pewno odmówić tego, że miał ciekawe życie. Ciekawość świata i ludzi, ale także nieustanny niepokój ducha, poczucie osamotnienia, kompleksy, skomplikowany charakter, nadmierna wrażliwość i egocentryzm uniemożliwiały mu znalezienie stałego miejsca i prowadzenie ustabilizowanego życia. On był a propos e, biseksualny. Następna książka, która wywarła na mnie duże wrażenia, a w zasadzie pisarz, bo to jest seria książek, to jest Paulo Coelho. Chyba pierwszą książkę jego przeczytałam po prostu wypożyczoną z biblioteki. Jeżeli dobrze pamiętam, to, to był Alchemik. Bardzo marzyłam mieć książkę jedenaście minut, która dopiero się pojawiła, ale chyba kosztowała, pamiętam, nawet trzydzieści sześć złotych kosztowała, <laughs> a to było po prostu wieki temu, z dwadzieścia lat. Siedzę pewnego dnia na przerwie w szkole i mój mąż, przyszły, tak wtedy jeszcze absolutnie jakby chłopak, on podchodzi do mnie i kładzie mi na kolano tą książkę jedenaście minut, po prostu tak, o masz, chciałaś tą książkę i sobie poszedł. I to na mnie takie wtedy zrobiło wrażenie. Pobrnęłam dalej w tego Coelho. A jeszcze warta książka jego przeczytania to jest Weronika postanawia umrzeć, Czarownica z Portobello, z Portobello, Piąta Góra. Coelho ma sporo książek, ale z tą osobą jeszcze wiąże się niesamowita rzecz, o której dowiedziałam się nie tak dawno i która jest jak gdyby tajemnicą, przynajmniej sam autor o tym niechętnie mówi, ale ponieważ to w zasadzie to była jedna z rzeczy, które mnie chyba najbardziej w życiu zaskoczyły, że Coelho to nie jest Coelho, to nie jest żaden brazylijski pisarz, że je, w ogóle bardzo dużo znanych osób nie pisze pod swoim nazwiskiem. Książki Coelho Nie wszystkie, ponieważ jeżeli coś dobrze zarabia się, to potem piszą już nie autorzy, tylko ktoś pisze książki i jeżeli rzeczywiście czytacie książki i znacie twórczość, to bardzo łatwo odróżnić, którą książkę napisał autor, a która jest po prostu takie, wiecie, żeby się sprzedało na to nazwisko. I w Coelho jest bardzo wyraźna ta różnica. Podpowiedź na to, kim jest Coelho, prawdziwy, znaczy autor tych książek, jest w jednej z jego książek, która się nazywa Zahir. I znowuż główna książka Coelho, czyli Alchemik, opowiada historię osoby, która wędruje, która wyrusza spod swojego domu, spod swojego drzewa, gdzieś bardzo, bardzo daleko w poszukiwaniu skarbów. I znowu jakimś cudem um, nie ma się co dziwić, że mi się ta książka podobała, tak? Jeżeli całe życie co mi rusz, tylko gdzieś wędruje. I ty wędrujesz tak daleko, daleko i spotyka ciebie mnóstwo rzeczy i co jest na końcu? Na końcu ty wracasz w ten sam punkt. I się okazuje, że wszystko co najlepsze było właśnie tam. Ale żeby to zrozumieć, musisz odbyć długą, długą podróż. To są takie książki, które są tak bardzo rozszarpywane potem na cytaty, że nawet jest taki prześmiewczy stworzony portal, portal, <laughs> portal na cześć Coelho, który nazywa się Cytaty Coelho. I my nieraz bardzo się śmialiśmy kiedyś z tego z mężem i sobie w domu też takie wymyślaliśmy i mówiliśmy, to jest cytat Coelho, nie? A następna książka, seria książek i autor, który, który zrobiły na mnie ogromne wrażenie i które przyszły w moje życie w bardzo taki ciekawy sposób, dziwny bym powiedziała, którego do dzisiaj nie mogę zrozumieć razem z moim mężem, ponieważ on ostatecznie też te książki przeczytał. To jest Carlos Castaneda. Jak ktoś słyszał, stawiacie kciuka. Ja mieszkałam wtedy z rodzicami, znaczy z rodzicami, z jednym <laughs> rodzicem. Uczyłam się i miałam Skype'a. I w pewnym momencie wyskoczyła mi wiadomość od jakiejś osoby, której nie znałam. To był mężczyzna, który się pojawił w moim życiu, dużo starszy, tam około sześćdziesiątki, pięćdziesiątki miał. Ja byłam takim w zasadzie jeszcze takim podrostkiem. I on napisał zdanie, znaczy nie będę mówić jakie, ale zda- takie pierwsze zdanie jego trafił cię w same sedno. Nazwał jakiś taki twój punkt, jednym słowem, całą twoją osobowość. I czasami w relacjach <laughs> wieloletnich nie udaje się tego dokonać i ta druga osoba nie jest w stanie cię na tyle usłyszeć i zrozumieć, a ktoś obcy z jakiegoś dalekiego kraju pisze do ciebie przypadkową wiadomość na Skype'ie i trafia centralnie w to takie sedno ciebie. I ja wtedy gdzieś się śpieszyłam, pamiętam, coś tam na tym komputerze robiłam, ale to mnie na tyle, wiecie, tak wciągnęło. I potem ten mężczyzna zaczyna ze mną mówić i on mi e, mówi, że Jest taka podstawa, <laughs> dwanaście tomów Castanedy i musisz to przeczytać. I ja wtedy, Jezus, stary, ja mam tu egzaminy, jakieś tam tyle rzeczy, jakie dwanaście tomów, komu by się chciało to czytać? I za jakiś czas dzieje się tak, że ja te dwanaście tomów, ponieważ one w tamtych czasach, seria tych książek nie była taka popularna, nie było nowego wydawnictwa, były tylko bardzo stare i one były rzadkie i można było kupować tylko na Allegro za jakieś kosmiczne ceny. I po jakimś czasie, ja chcąc, nie chcąc, zaczynam te książki kupować po częściach, nie wszystkie od razu, i czytać. I na dzień dzisiejszy mam w swoim domu też kolekcję tych wszystkich części Castanedy, kupionych za mega, mega jakoś drogo i jak tylko żeśmy je wszystkie przeczytali z mężem, to wyszła nowa seria. Taka w ładnych, twardych okładkach, ale my mamy takie stare te książeczki. No i co mogę powiedzieć? Te książki czytał razem ze mną mąż, jak gdyby to przyszło do mnie, ta informacja, ale razem żeśmy to przeczytali i dosłownie minęło już od tego z piętnaście lat, nie wiem, piętnaście minęło i dosłownie wczoraj po- powiedział mi, że wiesz, no nic lepszego niż to nie czytał. Jeżeli ktoś w ogóle pierwszy raz coś takiego usłyszał, to ja Wam tak troszeczkę e, przeczytam. To jest antropolog amerykański, autor serii kontrowersyjnych książek opisujących jego naukę szamanizmu, starożytną toltecką magię wśród Indian z Meksyku. Z dwunastu książek ja nie przeczytałam wszystkie, nie przeczytałam ostatniej, ona mi jakoś nie szła, a mąż z kolei odwrotnie uznał, że to jest najlepsza. Także widzicie, być może jeszcze do niej nie dorosłam, nie wiem, być może kiedyś jeszcze powrócę. Na pewno powrócę do tych książek, bo one stoją w naszym domu i tutaj to nas połączyło, że nam obydwum to się kosmicznie podobało. To, to była taka książka chyba jedna z nielicznych jeszcze Sojrowskiego, kiedyś czytaliśmy razem, leżymy razem w łóżku i wiecie, tak jedną stronę trzymamy książkę i czytamy razem. No Castaneda to jest po prostu, to trzeba zobaczyć. Jak wam pójdzie, to się po prostu to jest wasze, jak nie pójdzie, to nie wasze. Castanedę powiedzieliśmy i co nam jeszcze zostało? Boże, czyżbym ja już wszystko powiedziała? Ach, nie, nie wszystko. I teraz ostatnia książka, która totalnie zrypała mój mózg, że tak brzydko się wyrażę, jak na filologa nie przystoi. Przekręciła mnie o sto osiemdziesiąt stopni i która przyszła tym razem ze strony mojego męża, bo my tak mamy, że jedne książki ja, ja w jego życie wprowadzam, a tą akurat on wprowadził i to są książki Antoniego de Mello. Anthony de Mello.
To jest hinduski jezuita, psychoterapeuta, mistyk, kierownik duchowy. Poznanie, przebudzenie i świadomości, na których ściśle opiera się ludzkie szczęście, oświecenie oraz miłość. Wiele jego medytacji oraz bajek zwraca uwagę na nieszczęście człowieka płynące z fałszywych przekonań, pragnień bądź wpływu kultury uniemożliwiającego osiągnięcie wewnętrznej wolności. Jedna z jego głównych maksym brzmiała: niczego się nie wyrzekać, do niczego się nie przywiązywać. I żeby Wam pokazać, jaki ogrom na mnie ta książka okazała, jaki wpływ. Mieszkałam wtedy, byłam na studiach, mieszkałam z dwoma dziewczynami i książkę tę czytałam bez przerwy, nawet wchodząc do toalety. Pamiętam to, że ja po prostu ją nie odrywałam od siebie. Chodziłam tak do kuchni, do pokoju z tą książką, wchodziłam do łazienki i właśnie ten moment, <laughs> szczególnie wejście do łazienki, chociaż ja w ogóle tego nie rozumiem, jak ktoś w łazience czyta książkę, że tam siedzi, czyta książkę. No nie o takie coś mi chodzi. I pamiętam tylko właśnie ten moment, jak wchodziłam do łazienki z tą książką, że w mózgu dosłownie jakby mi ktoś przekręcał sprężyny i przestawiał te moje ustawienie fabryczne. To jest niesamowite doznanie, że można w ogóle za pomocą książki tak na człowieka wpłynąć. I on je przestawiał, no ciężko mi powiedzieć w jaki sposób, na pewno je przestawiał, czyli coś, co Wam się wydawało czarne, teraz Wam się będzie wydawało różowe, albo białe, albo w ogóle inne. I to, co przed chwilą przeczytałam, że nasze nieszczęście płyną z naszych przekonań, tak? Cierpimy, bo nam się coś wydaje, że jest tak. A, a on robił tymi książkami to, że w tej głowie zamienia Wam to, że mówi, to nie jest tak. No a skoro to nie jest tak, to nie ma co cierpieć. <laughs> Co nie znaczy, że jak przeczytacie te książki, przestaniecie cierpieć, ale to na pewno dużo ułatwia. Też teraz tak spostrzegłam, że wielu z tych autorów było, no następny też, o którym powiem, psychologami albo psychoterapeutami też, więc zobaczcie, że te książki czytając, chcąc nie chcąc, podlegacie wpływowi psychoterapii. No co z tym Anthony de Mello? On na tyle był kontrowersyjny, ponieważ jakby był księdzem, ale przez to, co pisał, to bardzo nie, no, Kościołowi nie pasowało i była taka akcja z nim związana, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku jego publikacje zostały skrytykowane przez Kongregację Nauki Wiary Kościoła Katolickiego, na czele której stał kardynał Ratzinger, późniejszy papież, jako niedopuszczalne odejście od doktryny katolickiej w stronę religii Wschodu, buddyzmu, taoizmu i panteizmu.
Także bądźcie świadomi, jak ktoś jest, wiecie, <laughs> zagorzałym katolikiem, to może Wam się to nie spodobać, ale warto rozszerzyć, zobaczyć, jakie są jeszcze inne oferty na rynku. Warto albo nie warto, nie wiem. Jak poczujecie, tak poczujecie. To jest indywidualna sprawa każdego. I jego książki. Najsłynniejsze Przebudzenie, tytuł znany, wiele osób kojarzy, ale jeszcze jest inny autor Przebudzenia. To znaczy książek Przebudzenia jest dużo. Jeżeli chcecie konkretnie Przebudzenie, to patrzcie, żeby to było Anthony de Mello. Śpiew ptaka, Modlitwa żaby, Wezwanie do miłości, Minuta mądrości. Minuta mądrości taka malutka, fajna książeczka, taka no, łatwa w sensie, nie jakieś, wiecie, no to jest coś bardzo dobrego, no tak jak nie wiem, ja bym serdecznie polecała. Coś ba- bardzo dobrego, co na mnie zrobiło wrażenie, co było bardzo ciekawe. Jak ktoś lubi takie opowiastki, morale, takie podwójny sens, pamiętam a właśnie takie, wtedy co mi się ten mózg przestrajał, a to chyba czytałam, nie pamiętam jeszcze której książki, być może Modlitwa żaby, historia o tym, co jest dobre, a co złe, jak to jest w naturze, tak? Załóżmy, że jedno zwierzę łapie drugie zwierzę, nie zjada go, myśląc, że o, uratowałem go, wypuszczę go, zaraz nadlatuje drugi i go zjada. No odnośnie tego, co my myślimy, co jest dobre, a co złe. Tak bardzo, bardzo to poszerza horyzonty myśleniowe. A zawsze to poszerzenie jest dobre, mi się wydaje. Jak masz taką przestrzeń, to możesz przynajmniej z czegoś wybierać. Jak masz bardzo tylko jeden albo dwa, to jest bardzo ciasno i bardzo tam jest ciężko się poruszać po prostu samemu. Ile już nagadałam? Oczywiście były takie, ja jeszcze takie, jestem dziwnym człowiekiem odnośnie książek, że czasami czytam książki tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś, kto mnie fascynuje albo się podoba, je czyta. I wtedy nie mogę powiedzieć, że to mi się podobało. Tak na przykład było Hlasko. Ja się bardzo mocno zakochałam w takim towarzyszu, <laughs> który miłował się w Hlasko. I ja to czytałam, ponieważ jak na przykład w Quo Vadis jest taki cytat, że mm, podobał mi się jeden zapach, ale ponieważ się zakochałam, to teraz wolę tam zapach, czy fiołków, czy czegoś, że miłość zmieniła mi smak. I ja podobnie próbując połączyć się z jakąś osobą, zrozumieć ją, tak, staram się, znaczy tak ro, robiłam nieraz, no tak za dwa razy co najmniej, że czytałam to, co lubi ta osoba. I nie powiem, że to mi tak weszło, że to mi pasowało, to, to też zachwycałam się tą książką, nie, ale to był taki mój specyficzny kontakt z drugim człowiekiem. Ja chcę zobaczyć, co ty czujesz, co ty lubisz, tak, jakby żeby ją lepiej poczuć. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć o takiej O takim, być może kiedyś zrobię osobno o tym, nie wiem, czy to w Polsce nie jest chyba popularny taki człowiek, w Rosji on absolutnie jest kultowy, absolutnie kultowy. Właśnie myślałam nad tym, czy Putin czasem też go nie czyta, bo go czytają wszyscy. I to jest Wiktor Pielewin. On napisał dużo czego, a wyjątkowy jest dlatego, że jakby już tak zostało prześledzone, że wszystko, co on napisze, za ile ślad się sprawdza. On pisze tak jak troszeczkę takie fantastyczne rzeczy, w sensie nie, nie opisuje jakąś tam rzeczywistość, to nie są jakieś... Niemniej jednak te jego takie szalone i zwykle ciekawe poglądy, potem nawet politycy to przyznają, że to wszystko właśnie tak jest albo się wydarza. Teraz do mnie przyszło też kilka książek tego Wiktora Pielewina i ja je czytam. Teraz czytam Sztuka lekkich dotyków, jeżeli przetłumaczę na polski. Być może też o tym zrobię osobno. Na dzisiaj to wszystko. Nagadałam bardzo długo. Będzie mi miło, jeżeli też się podzielicie tym, co wy czytacie. Dziękuję za lajka, subskrybujcie, jeżeli ktoś nie jest zasubskrybowany i wciskajcie dzwoneczek, ponieważ ostatnio kilka osób napisało, że o, fajnie, że się znowu pojawiłaś. Ja filmiki od kilku miesięcy staram się wypuszczać dwa razy w tygodniu, więc ja nigdzie nie znikam, ale jeżeli być może nie klikacie na ten dzwoneczek, to Wam się to nie pokazuje potem w komputerze. Także tego, że tak powiem, jest od cholery. Wystarczy nacisnąć to subskrybuj i taki dzwoneczek, tak? Piszcie. Będę bardzo ciekawa posłuchać, co Wam się podoba. Być może zainspirujecie kogoś innego, kto, kto przeczyta ten komentarz. Dziękuję Wam serdecznie, jeżeli dosłuchaliście do końca. Było mi miło z Wami pogadać i się zwierzyć z jakichś takich swoich bardzo bliskich części. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku.